Witam Was, drodzy widzowie, a w tym materiale zrobimy sobie fajną zbroję do najemnika. Jest to dosyć podstawowe słowo runiczne, można powiedzieć, że w miarę tanie, chociaż potrzebujemy runy um i pul i zbroi, która ma 4 gniazda. Dobrze by to było zrobić na przykład w eterycznej, która ma 4 gniazda, ale ja potrzebuję tego questa niestety na coś innego. Także znalazłem taką zbroję, no i wsadzamy sobie po kolei. Ja zawsze układam te runy tak, żeby nie było jakichś niespodzianek. Czyli pierwsza Shael, druga leci Um, trzecia Pul i czwarta Lum. Mamy tutaj kamień w kościaku, 60 FHR, 286% do obrony. Zobaczmy, jak to wyszło. No to ładnie wyszło, tak? Bo widełki były od 250 do 290. Sporo przeciw pociskom mamy obrony, siła, żywotność, energia, 15 do wszystkich odporności. Także taka podstawowa zbroja leci sobie do najemnika. Pewnie sporo osób powie, tam słuchaj, po co to robisz? Przecież tak naprawdę to zdrada jest lepsza. No powiem tak, no zdrada jest pewnie lepsza, aczkolwiek nie miałem akurat dobrego tutaj na najemniku jakiegoś fajnego pancerza. To serce Griswolda to takie totalnie na start. A miałem te runy i miałem ten kościak, więc czemu nie? Docelowo i tak będę próbował zebrać runy na Fortitude. No ale jeszcze się trochę z tym zejdzie, także taki podstawowy pancerzyk jest. Zapraszam do odwiedzin na kanale, na nim jest więcej ciekawych filmów z gry Diablo 2, są przedstawione różne słowa runiczne, zestawy, poradniki, rozgrywki. Każdy znajdzie coś dla siebie, wpadajcie, cześć! A i łapkę w górę i ten suba, jak ktoś jeszcze nie dał, to się zawsze przyda. Na razie.